Liga Mistrzów. Loris Karius doznał wstrząśnienia mózgu podczas finału. Loris Karius doznał wstrząśnienia mózgu w finale Ligi Mistrzów przeciwko Realowi Madryt, jeden trzy. Mogło to mieć istotny wpływ na jego późniejszą postawę i rażące błędy przy straconych bramkach. Kibice Liverpoolu domagają się powtórzenia meczu, w świat poszła nawet petycja. Liverpool przegrał w finale Ligi Mistrzów jeden trzy z Realem Madryt. Do porażki swojego zespołu sporą cegiełkę dołożył Loris Karius, który popełnił dwa rażące błędy zakończone utratą goli. Jak się jednak okazuje, niemiecki bramkarz może mieć usprawiedliwienie. Na początku drugiej połowy Karius starł się z Sergio Ramosem. Otrzymał od Hiszpana mocny cios w głowę. Zdaniem E S P N Liverpool podejrzewał, że u dwudziestoczterolatka mogło dojść do wstrząśnienia mózgu, dlatego klub wysłał go na specjalistyczne badania do Stanów Zjednoczonych. Doktor Ross Zafonte ze szpitala w Massachusetts w rozmowie z B B C powiedział, że u Kariusa rzeczywiście doszło do wstrząśnienia mózgu. Co więcej, skutki urazu bramkarz najprawdopodobniej odczuł od razu i mogło to mieć istotny wpływ na jego dalszy występ. Liverpool odmówił komentarza w tej sprawie, ale kibice zamierzają wziąć sprawy w swoje ręce. Krąży wiele opinii, że mecz powinien zostać powtórzony. Powstała w tej sprawie nawet petycja. Liverpool przegrał w finale Ligi Mistrzów z Realem Madryt jeden trzy. Bramki dla królewskich zdobywali Karim Benzema i Gareth Bale, dwie. Jednym trafieniem odpowiedział Sadio Mane.